4, 3, 2, 1. Start, lewy 1, ślisko, 150. 150, prawy 2, przytnij. Tu prawy 2, przytnij, 150. 150, hamuj, prawy 2, przytnij, ślisko po wysepce. Hamuj, prawy 2, przytnij, ślisko po wysepce. I 150. 150 i lewy schamuj do prawy 1. Lewy schamuj do prawy 1. I do prawy 1. I do prawy 1. I do prawy 1. I tu prawy 1. Do prawy max. Prawy max 300. 300 i hamuj, szykana od lewej mokra. 300 i hamuj, szykana od lewej mokra. I 20, lewy 3 długi. Lewy 3 długi, 10. 10 i prawy 3 śmiało. Prawy 3 śmiało, 30. I 30, prawy 2 wąsko, ślisko, nie tnij. I 100. 100, lewy 2 wąsko. Lewy 2 wąsko, ślisko, 20. Lewy 3 krótki i 10, prawy 3 plus krótki i 30 lewą, lewy 1. 30 lewą, lewy 1. I 30. Prawy 4 krótki. Prawy 4 krótki i 40. I lewy schamuj, lewy schamuj 10, szykana od lewej. Szykana od lewej do prawy 4. Prawy 4 do lewy 4 plus krótki. Lewy 4 plus krótki, 100 hamuj, beczka od lewej. I 100 hamuj, beczka od lewej. Dobra, idealnie 100 do mety. 100 do mety. Dobra, dość, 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 staj na stopie.